Hej, witajcie. Dzisiaj zagramy w Minecrafta w mojej nowej serii Podróżuj z Voltim. Dobra, dlaczego Minecraft? Dlatego, że jest to fajna gra kreatywna i po prostu Minecraft. Dla mnie nie chciałem na moim kanale tworzyć Minecrafta, ale pomyślałem, że zrobię sobie taką wersję, playlistę poboczną, w której będę nagrywał właśnie Minecrafta. Także stworzymy sobie nowe światy, tryb gry przetrwanie. Szukaj surowców, wytwarzaj przedmioty, zdobywaj poziomy, jedz i dbaj o zdrowie. O to mi chodzi. Stwórz takowy świat. Także podróżujmy, podróżujmy z Volturusem. Saving Chinks, okej. Dobrze, gdzie my jesteśmy? Uuu, la la. No śniegu troszeczkę. Taki biom, taki. Nie za bardzo mi to odpowiada. Więc zejdę. Chcę znaleźć jakieś. O Jezu Chryste. O Jezu Chryste, ale dawno nie grałem. Chcę znaleźć jakieś fajne, taki wizerunek, taką lokację. Bardzo ciekawą. O, tu kolejny biom, taki bagna. Chcemy na bagnach? Nie chcemy, więc dlatego zbiorę kaktusy. Okej. Hop, hop. Kaktero, dzięki. Kaktusy przydadzą się, chociażby do barwnika. Oraz przydadzą się do. Ja ogólnie kaktusami nawet sobie zrobiłem farmę kaktusów. Dzięki temu miałem więcej surowców na barwnik. Także, no, przydadzą się, na pewno się przydadzą. Co w Minecrafcie w trybie survival się nie przyda. Ajajaj, zapomniałem, że... O, tego się nie... Może o. Tak, tam idziemy. Ale jeszcze kaktusów. Nie zabraknie. Nie może zabraknąć. Kaktusy zawsze się przydadzą. A no, jak jesteśmy w takim biomie pustynnym, to czego nie? Czego by nie zebrać? Sądzę, że to dobre. Ile owiec? Może zrobimy jakoś, nie wiem, owczarnię? Nie, nie zrobimy owczarni. Tyle owiec. Owco, owco. Chodź tu, chodź tu. Me.
Co mi dało wełnę? Wełnę mi dało. Tak, to jest wełna, to jest wełna. Co to za wersja jest? Bo nie wiem, co to za wersja. Wiem, że w jakiejś tam wersji trzeba było mieć nożyczki. Nie wiem, w tej nie. Może gram na starej, może gram na nowej, nie wiem. Jakoś nie patrzyłem, nie zwróciłem na to uwagi, na wersję. Czy ten biom nam się podoba? Mi? Tak, jest fajnie. Mi to odpowiada, tak na chwilowy kątek, taki kąt do przemieszkania przez tą noc, to mi to odpowiada. <gasps> Co ty? O, krówka! Mięsko by się przydało, ale chyba już muszę mieć miecz. Cicho siedź, krowa. W ogóle skąd to wziął? No, czy ten cały, skąd to wziął, że podłożył takie głosy? Nie, dobra, sam mógł zrobić. <laughs> Okej, okej. Trochę pomłócimy drewienka. Drewno też jest bardzo przydatne, na pewno nie może nam go zabraknąć podczas naszej przygody. Tak. A, i co do tej serii, jeden odcinek z tej serii będzie dodawany aby raz w tygodniu, bo jest to taka moja seria, pobądź cicho siedź. Taka moja seria, cicho, <gasps> cicho! Taka seria moja poboczna, to jest nie uciekaj. Nie uciekaj. Spokojnie, spokojnie. Aj. Uuu, mi dispiace. O, bacon. Dobrze. Chodź tu, chodź tu. A, polowanie na owce. Chodź tu. Co ty, gdzie ty uciekać chcesz? Słuchaj, przede mną. Przed Volturusem chcesz uciec, hop, owca. Dzięki, dzięki. A ty też nie uciekaj. A. Tak, dobrze. I dawaj stejki. Ale fajna grota. Wow, wow, wow. Co my tu mamy? Co my tu mamy? Zbudujmy coś. Deseczki poproszę. A z deseczek zbudujemy bencha. Bencha mamy z desek. Okej. Tak. I teraz pyk. Oj, oj. I teraz pyk. Może tak. Patyczki. Nie patyczkujmy się z tym. Teraz trochę deseczek. Teraz patyczki i. Hop, hop. Kilof, okej, jest kilof. I na razie to mi jest potrzebne, aby, bo chcę... Okej, bądź tu bęcik. O tak, węgiel.
Fajnie. Zaraz sobie zbuduję kamienny kilof. A co? Zaszaleję. No dawaj, proszę cię. Szybciej, szybciej. Ale tu ciemno, Boże, jak ja się boję takich pomieszczeń w Minecrafcie. Co to jest? Aaaa! <laughs> Nie no, dobra. Kopać! Partia robotniczo. Cicho siedź, Boże, nienawidzę tej muzyki. Syreny czy coś, co to jest? Boże. Przestań! Rozpraszasz mnie. Jezu. Dobra, Ja tu kurczę, kurczę, kurczę. Ja tu idę do benchika, muszę zrobić ten. Teraz, o tak, i kilofik, kurczę. Bez patyczkowania się dosłownie w przenośni. Jeee, ui, mamy ulepszanie. Nie, to mi się nie przyda. Oj. No, to już prędzej. Ej, bo będzie się zaraz noc robiła może. A my tu, kurde, nie mamy ten. Drewienka. Dobra. Bo tutaj też, ale świetlona. Ale rewelacyjne. Ale rewelacyjne miejsce. Jaka zajaweczka. <gasps> O kur... Ale czad. Ej, ja tu mieszkam. Ja tu sobie zrobię mieszkanko. Ale rewelacyjnie, genialnie po prostu. Mam siekierę, siekierę na nią. Chodź tutaj. Tam, tam, ta, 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 tam, tam, ta, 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 tam, tam, ta, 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 tam, tam, ta, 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 tam, tam, ta, ta, ta. Dobra. Ale dużo węgla. Fajnie. Fajna lokacja, kurczę. Takim świat zgenerował, że u. Ej, wiecie co zrobimy? Tu się osiedlimy. Tak, nie będziemy koczownikami. Zrobimy, już mam wizję tego projektu całego. Zrobimy tutaj... Tutaj zrobimy tak. Tutaj będzie taki szklany dach. W kształcie creepera. Tak, o idealnie. W kształcie creepera. Co to jest? Ale zajawkowo! To cień, dobra. Fajnie.
Zrobimy dach w kształcie creepera szklany, a tutaj będzie taka nasza kopalnia z takim fajnym domkiem. Kurde, to jest to. To jest to. Zobaczcie. Tam będę miał dopływ idealnie. Tu będzie normalnie, nie wiem, co tu będzie. Idealnie. Ja tu się osiedlam. Za tylko tą wodę zatamuję. Gdzie jest dopływ? Tu jest. Hop. Dobra. Ale rewelacyjnie. Genialnie po prostu. Epicko, człowieku, co ja mówię. Fajnie, dobrze. Mi to odpowiada. Tutaj taki creeper. No dobra, ale teraz trzeba... Gdzie jest bench? Bo przydałby mi się miecz. No, tam jest bench. Na owce. Ale rewelacyjna miejscówka, super. Ekstrawagancko. Dobra, let's go give it to me. Let's give it to me, let's go give it to me some swords. Okej. I dawaj to, dawaj to. Niszczymy bench. Dobra. O, węgla mamy 40, fajnie. Chodź tu. Wszystko po kolei. Proszę. Chodź tu. Siarka. Brrr. Brrr. What? What the? Wow, wow, wow. <gasps> Du, du, du. Dobra, chodź tu szybko. Chodź, nie mam czasu, muszę zrobić łóżko i jakieś bezpieczne miejsce znaleźć. Się zakopać czy coś, nie wiem. A i żebym się nie zgubił daleko od tego miejsca. No ale ludzie, patrzcie, jaki mi świat genialny wyrenderowało. No super. Szybko, po drewno. Jeszcze zdążę po drewno pójść. No tak. Bam, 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 bam. Okej, okej. Żeby nas te potworki nie usunęły, nie żeby mnie nie zabiły, bo ten świat jest... O, ale piękny. Zachód słońca, to lubię. Dobra, nieważne. I tak w realu jest lepszy. Ale muszę się sprężać. Bo... Otóż... Bo... <gasps> O kurcze! Kurde. Nie wiem. <clears throat> Sorka. Co wybierać? Co wybierać? Czy tamten piękne wzgórza, tamte takie dwa, czy po prostu naszą kopalnię?
Szybko. Tam jest oświetlone? O co chodzi? Czekajcie, pójdziemy tam. Zobaczymy, o co chodzi. Może lawa? Tu, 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 tu. Wow. Co to jest? Jest! Ale rewelacyjny świat mi wyrenderowało. Rewelacyjny. Ekstra. O to mi chodziło. Super, więc tak. Tam mamy te uniosłe wzgórza, tutaj mamy lawę, ja sobie będę zrobił takie duże znaki, a tam mamy nasze jaskinie, gdzie będzie taki dom, a tam też coś zrobimy, a tu mamy surowcwa surowców. Nieźle. Już dawno, dawno nie miałem takiej mapy. Deski, dawaj deski. Tu, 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 tu. O tak. Na jakim gram w ogóle? Pokojowy? Dobra, czekajcie, aby sobie wybuduję dom. Hihi. Dawaj to. Tam jak zrobimy metrażyk? No nieduży. No niech będzie, aby żeby łóżko się zmieściło. To taki chwilowy, wiecie. Nie no, co ty weź, przecież będziesz tak mieszkał. <laughs> No jasne. Oczywiście, nie ma sprawy. Nessun problema. Jaki ja robię dom? Ja robię zawsze taki dom. Taki, bym powiedział, piramidowy. Naprawdę piramidowy. Tak bym to nazwał. Bo no to nie wygląda na to. Robię tak, kładę tutaj, tutaj, to niszczę. I robię sobie taki piramidowy, fajny domek. Zawsze taki robiłem, najprostszy. No dobra, niech będzie, nie chcę mi się tego usuwać, będzie komin. Już. Dobra. Bench. Uuu, jak przytulnie. Nie wiem, czy zbyt się to robiło. Łóżko? Chyba nie. No, właśnie. No ale płyty się przydadzą do drzwi. Chociaż zrobię aby ze swojej strony, bo jak mi wlizą do domu nachalnie, to... O co chodzi? Mam na pokojowym, easy, easy. Co jest? Ej, o co chodzi? Czego nie mogę być? No. Psztyku.
Dawaj mi łóżko. W Tesco kupiłem w Carrefourze to. A jeszcze jednej rzeczy, której mi brakuje, to są pochodnie. 8 mi na razie wystarczy. Tu. Dobra, starczy. <laughs> Ale fajnie, fajnie, fajnie. To będzie taki pierwszy domek. Zrobię tu. Okej, opcje. To co? Wow, wow. Go asleep today, tonight. Da, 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 do, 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 do. Burn your pressure. A! Płoń. Jeszcze wejdź w lawę. Sprytnie. Zginąłeś? Yeah! Ale ten świat mnie rozpieszcza. Żeby nie było tak aby na początku. Co ja z tobą zrobię? Szkło. Zrobię sobie piec. Ale do tego przyda mi się łopata. Więc idę tu. I łopatę sobie zrobimy tradycyjnie. Ajajaj. Trudno. Na razie będzie taka. No tak. Żadną nie pogardzę. Przy okazji sobie zrobię... Co to jest? Włas. Dawaj ten włas. Dawaj to. To też może być. To tu. Gdzie ten włas mam na przykład zamontować? Dobra, no to tu zamontuję. Siekierą. O, fajnie, fajnie. Hehe. Tu drabina by się przydała. Tak się zrobi. Hop, hop, hop. Bodajże tak. No tak, tak się robiło drabinkę. Dobra. Czy ja zrobiłem kolejny stół rzemieślniczy? Boże. O, dobra, nie będzie. Ale nie o to całkowicie mi chodziło. Jak się robiło? Nie o to mi chodzi. Nie o stół rzemieślniczy. Nie ma, jak się to robiło? Jest, no tak. Cześć, dobra. Zróbmy drugi i połączmy. Pająk gdzieś był. O nie. Pająk tu jest. Dawaj tu mój włas.
Dawaj to. Dobra. Weźmy tu sobie, pochowajmy to. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Oj, oj, oj. Karamba. O, okej. Co tam? Wyjdę z mieczykiem. Ho, ho, ha, ho, o, like a ninja. Co to za pająk? O co chodzi? O, okej. Okay. Pustynny. Nie będę go ruszał, co tam. Nie po to tu przyszedłem, aby prorocy mówili mi, co mam robić. Albowiem jestem tu po to, żeby zrobić trochę szkła. Po co? No, na ten nasz projekt domu. Ale też przyda się, żeby zakryć lawę lub nie wiem, no coś się przyda. Zawsze się przydaje piasek. Dobra. Bam, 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 bam. Podejrzliwie wyglądasz. Jestem co do ciebie pewny, ale tu muszę tak, to zeskrobać. Okej. I tam nie wpaść. Dobra. I tutaj. Bo potrzebuję stone'ów. Nie chce mi się tam iść do jaskini, więc tutaj obskrobię. Okej. Cyk, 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 tak sprytnie. Okej. Bam, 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 bam. Nie ufam ci. Tyle ci powiem. Jesteś monstrum. Piekielnym monstrum. Jak się robiło piec? Powiedzcie mi, moi drodzy. Bodajże tak jak szafeczkę, tylko o tak. Jest życie na gorąco, o to chodzi. Pyk, ale fajnie, fajnie. Drewienko mamy. Weźmiemy deseczki, bo węgiel jest cenny. I wytapiamy. Okej, niech to się robi, a w następnym odcinku spróbujemy wykonać nasz plan, czyli chcę to zasłonić szkłem. Zrobię sobie taką wytapialnię różnych rzeczy tam destroyed. Co chcę zrobić? Zbadamy tamte kaniony i pójdziemy do naszej przyszłej kryjówki, gdzie będzie creeper. No i przydadzą się do tego kaktusy, jeśli to ma być creeper. Także dobrze. Żegnam was, trzymajcie się, cześć.